Ela Gawin i kłębowisko discordowych napięć. Ela Gawin była na Discordzie osobistością, której nikt nie mógł zignorować. Jej posty przyciągały uwagę, choć często wywoływały też mieszane uczucia. Sama o sobie mówiła influencerka, z dumą podkreślając, że inspiruje ludzi swoim stylem życia. Rzeczywistość jednak była znacznie bardziej skomplikowana. Rozdział jeden. Królowa jedzenia od mamy. Ela każdego dnia wstawiała zdjęcia obiadów. W szczegółach opisywała każde danie, od domowych pierogów po klasyczne schabowe. W jednym z postów napisała: U mamy jak zwykle pełna klasa. Takie obiady to skarb. Cieszę się, że mogę pokazywać wam, co jem. Może kogoś zainspiruję, by też odwiedzać rodziców częściej. Za fasadą wdzięczności kryła się jednak inna prawda. Ela, uzależniona od alkoholu, przepijała większość swoich pieniędzy, a jedzenie u mamy było nie tyle wyborem, co koniecznością. Zamiast wdzięczności, jej relacja z matką przypominała coraz bardziej niezdrowe wykorzystywanie. Znajomi na Discordzie zaczynali widzieć ten schemat. Ktoś raz napisał: Ela, a może zamiast zdjęć obiadów od mamy pochwalisz się czymś, co sama ugotowałaś? Ale Ela zbyła to komentarzem. Nie każdy musi gotować, geniuszu. Mama robi to lepiej, więc po co się męczyć? Rozdział dwa. Piwo. Przyjaciel czy wróg? Ela uwielbiała piwo i chętnie się tym dzieliła. W serii postów opisywała swoje piwne odkrycia. Dzisiejszy hit. Zimowy chmiel premium. Świetny balans goryczy i słodyczy, idealne na wieczór. Influencerki od mody mogą się schować, ja znam się na tym, co ważne. W rzeczywistości każda złotówka, jaką udawało jej się zdobyć, szła na ten złocisty trunek. Czasem prosiła ludzi na Discordzie o wsparcie. Hej, ekipo! Jeśli doceniacie moje recenzje i ogólny vibe, możecie mi postawić piwko. Link do mojego PayPala macie w profilu. Dla wielu granica została przekroczona. Zaczęły się komentarze. Ela, myślisz, że to normalne, że wyciągasz od nas kasę, a potem chwalisz się, że ją przepijasz? Ela, jak zwykle, obróciła wszystko w żart. Nie bójcie się, niczego mi nie brakuje. Ale skoro chcecie, żebym piła jeszcze lepsze piwka, to czemu nie skorzystać? Rozdział trzy. Zaproszenie od Filipka. Pewnego dnia Discord oszalał od nowości, którą Ela wrzuciła. Wyobraźcie sobie, dostałam wiadomość od Filipka, tego z telewizji. Chce, żebym wpadła na krewetki i pogadała o moim życiu. Mówi, że co robię, jest inspirujące i chciałby, żeby, żeby ludzie mnie lepiej poznali. Widzicie? Influencerką się jest, a nie bywa.
Filipka znali wszyscy. Był znany z dramatycznych wystąpień w telewizji, gdzie przedstawiał siebie jako ofiarę, a inne osoby jako źródło wszelkiego zła. Każdy jego gość wychodził z tego doświadczenia z reputacją zniszczoną w drobny mak. Tymczasem Ela była przekonana, że to jej wielka szansa. Komentarze na Discordzie podzieliły społeczność. Jedni byli podekscytowani. Ela, to twój moment. Pokaż, jaka jesteś naprawdę. Inni byli bardziej sceptyczni. Ela, on cię wykorzysta. Wiesz, jak działa ten człowiek. Nie rób tego. Ale Ela, pijana wizją krewetek i uwagi, którą miała otrzymać, zignorowała ostrzeżenia. Dodała jeszcze jeden post. Nie mogę się doczekać, żeby z nim pogadać. To będzie początek czegoś wielkiego. Może potem w końcu dostanę swoje pięć minut w telewizji. Rozdział cztery. Prawda, której nikt nie mówi na głos. Pod całą fasadą samozwańczej influencerki Ela była osobą zmagającą się z poważnymi problemami. Ludzie na Discordzie zaczęli o tym otwarcie mówić. Ela, wiesz, że masz problem z alkoholem? Może powinnaś porozmawiać z kimś, kto ci pomoże. Ale ona nie chciała słuchać. Każdą krytykę traktowała jako atak, każdą próbę pomocy jako przejaw zazdrości. Z czasem jednak na serwerze narastała frustracja. Ludzie mieli dość bycia wykorzystywanymi, czy to do finansowania jej piwa, czy do wspierania jej marzeń o sławie, które stawały się coraz bardziej oderwane od rzeczywistości. Epilog. Zaproszenie od Filipka wciąż wisiało w powietrzu. Ela codziennie wrzucała na Discord kolejne posty o tym, co ubierze, jak się przygotuje i co powie. Dla niej była to przepustka do lepszego życia. Dla innych potencjalny spektakl, który mógł tylko pogłębić jej problemy. Historia Eli Gawin stała się przestrogą. Była opowieścią o tym, jak łatwo można zatracić się w kreowaniu idealnego obrazu siebie, ignorując realne problemy. I choć wielu chciało jej pomóc, Ela zdawała się biec w stronę przepaści, przekonana, że czeka tam na nią miękkie lądowanie. Czy spotkanie z Filipkiem dojdzie do skutku? A jeśli tak, czy będzie to moment, który coś zmieni? Discord czekał na dalszy ciąg tej opowieści. Jedno było pewne. Każdy dzień z Elą Gawin przynosił nowe emocje, nowe pytania i nowe wnioski, które zostawały na długo.
Nie chcę się poznawać i nie chcę się kochać, a to nie zabawka, ani twoja opcja. Zabierz drogie auto i zabawki ojca. Ciekawe, czy poza tym możesz mi zaimponować. Bo to drugi typ, chciałbym mnie poznać. Nie mam zamiaru otwierać się dla chłopca. Słowiański sznyt, ale ja nie taka prosta. Czuję dla ciebie matrioszka.
Wozi mnie nowy Merc albo Panamera, iPhone off, samolot, tylko nie odbieram. Chcę dziś tylko winogron i koziego sera. O, ja to goat, patrz, gdzie jestem teraz. Sukienki, dyskoteka, a maja poki na tapetach. Ja nie budu twoja żona. Przyszedł czas, nie ubijam już maślanki. Teraz mam tu od tego koleżanki. Slavic trap, temperament mam słowiański. Długo spać, głośno grać i do szklanki. Nie chcę się poznawać i nie chcę się kochać. Ja to nie zabawka, ani twoja opcja. Zabierz drogie auto i zabawki ojca. Ciekawe, czy poza tym możesz mi zaimponować. Nie chcę się poznawać i nie chcę się kochać. Ja to nie zabawka, ani twoja opcja. Zabierz drogie auto i zabawki ojca. Ciekawe, czy poza tym możesz mi zaimponować. Po co drugi typ chciałby mnie poznać? Nie mam zamiaru otwierać się dla chłopca. Słowiański sznyt, ale ja nie taka prosta. Что ja dla ciebie, matrioszka? Wozi mnie nowy Merc albo Panamera, iPhone off, samolot, tylko nie odbieram. Chcę dziś tylko winogron i koziego sera. O, ja to goat, patrz, gdzie jestem teraz. Sukienki, dyskoteka, a maja poki na tapetach. Ja nie budu twoja żona. Przyszedł czas, nie ubijam już maślanki. Teraz mam tu od tego koleżanki. Slavic trap, temperament mam słowiański. Długo spać, głośno grać i do szklanki. Nie chcę się poznawać i nie chcę się kochać. Ja to nie zabawka, ani twoja opcja. Zabierz drogie auto i zabawki ojca. Ciekawe, czy poza tym możesz mi zaimponować.